Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kubek orientalny bulgur z pomidorami i cieciorką. Danie oczywiście wegetariańskie, bez mięsa. sto procent naturalnych składników, waga sześćdziesiąt cztery gramy, kaloryczność dwieście trzydzieści cztery kilokalorie. No, niezbyt dużo. Nie ma podane, ile wody trzeba, no ale najprawdopodobniej dwieście mililitrów. I co my tu mamy? No oprócz kaszy mamy też kuskus, pewnie w roli takiego zagęszczacza. Mamy cebulę, marchew, cieciorkę, pomidory, no i dość sporą ilość przypraw. No i oczywiście bez jakichś dziwnych konserwantów i innych syfów. Tak to wygląda w środku. Woda powoli się gotuje. Zalewamy do wewnętrznej linii. Trochę przemieszać. Woda w końcu musi wszędzie tam dojść. No i czas oczekiwania to około pięć minut. Wystarczy tego czekania. Jeszcze trochę przemieszać. I tak to wygląda. Żółto od kurkumy. Powiedziałbym, że tego kuskusu to jest trochę jakby za dużo. Zdecydowanie wolałbym tutaj kaszę bulgur. No ale próbujemy tak jak jest. No można powiedzieć, że to jest w miarę dobrze doprawione. Taka mieszanka jakby curry Przydałoby się tutaj znacznie więcej warzyw, skoro tu już żadnego mięsa nie ma. No i nie wiem, gdzie tutaj jest ten bulgur, bo ja tutaj czuję głównie kuskus. No nie o to tutaj chodzi. Pomidory i ciecierzyca są, tylko brakuje mu tutaj, mi tutaj tej kaszy. No niby pięćdziesiąt siedem procent. A kuskusu nawet nie napisali. Czyli znacznie mniej. Albo ktoś się pomylił. No jakieś kawałki właśnie tej kaszy są. Ale zdecydowanie przeważa tutaj kuskus. I nie tego oczekiwałem w tym kubku. Ogólnie to nie jest to złe. Praktycznie nie trzeba własnych przypraw dodawać. No chyba że ktoś lubi bardziej pikantniejsze, to może sobie dosypać na przykład chili. Albo zwykłego i pieprzu. Jak dla mnie za dużo tu jest kuskusu, za mało warzyw. Ale ogólnie smak jest bardzo dobry. Powiedziałbym, że przeciętne danie. Jak ktoś oczywiście sobie chce takie samemu przetestować, może akurat jemu będzie to bardziej pasować niż mi. Ja bym tu bardziej oczekiwał innej kaszy niż ta, która tutaj jest. Cena i oczywiście gdzie to ja kupiłem, jak zwykle pod spodem w opisie. I to tyle na dzisiaj tego jesiennego, dosyć ciepłego dnia.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.